Witajcie, kochane dzieciaki. Mam na imię Basia, pracuję w Miejskiej i Powiatowej Bibliotece Publicznej w Nowym Tomyślu. Na dzisiejsze czytanie przygotowałam Wam bajkę Tchórzliwy Ptaszek. Tchórzliwy Ptaszek mieszka u babci Leili. I posłuchajcie, jakie ma przygody. A może zanim zaczniemy czytać, to przedstawię jeszcze Wam tutaj moją towarzyszkę. To jest akurat tutaj się schowała, bo chyba zgłodniała, papuszka, nimfa i ma na imię Grafita. Mam nadzieję, że jej głośne trele nie będą zagłuszały nam przyjemności tego czytania i słuchania przez Was. Tak więc zapraszam. Babcia Leila Was zaprasza. Opowiastki zacząć czas. Jeśli grzecznie usiądziecie, będą bawić wszystkich Was. Kto historii chce posłuchać, szybko niech nastawi ucha. Tak wygląda właśnie babcia Leila, która zasiadła sobie wygodnie w fotelu. W moim domu po kryjomu mnóstwo zwierząt zamieszkało. Całe małe dziwne zoo. Oj, co tu się będzie działo? Chociaż ich nie zapraszałam, opiekunką ich zostałam. Pierwszy komar mnie odwiedził i do dzisiaj sobie siedzi. Pająk wszedł tu bladym świtem i zamieszkał pod sufitem. Kotek wśliznął się do środka i zażąda z mleczkiem spotka. Pies zabłąkał się w ogródku, wszedł do domku po cichutku. Ptak przyleciał na jesieni, gniazdko uwił sobie w sieni. Zanim się zorientowałam, żabę, myszkę, jeża miałam, a na końcu na dodatek rybkę dał mi sąsiad Tadek. Zobaczcie te rozrabiaki, które mieszkają u babci Leili w domu. Osiemdziesiąt sześć mam wiosen i naprawdę wiele zniosę, więc je karmię i przytulam, głaszczę, myję i otulam. Kołdrą miękką już z wieczora, kiedy spać przychodzi pora.
Kocham wszystkie me zwierzaki, choć z nich małe rozrabiaki dokazują i hałasują, różne figle mi płatają. Każdy ma swój charakterek, co przyczyną mych rozterek. Wśród nich mamy także ptaka, strachliwego jak pisklaka. To nasza papuga Gaga, która wiecznie tylko gada. Ale słynie również z tego, że aż tak bojaźliwego zwierza nigdzie nie znajdziecie, nawet na całym świecie. Ptak tchórzliwy z niej nie lada. Dalej mam wam opowiadać? Raz, gdy Gaga zasypiała, bzyk komara usłyszała, więc zerwała się na nogi, trzęsąc się z ogromnej trwogi. I już czarne wizje snuje. Bzyczek zaraz mnie ukłuje. Znagła nieco mnie napadnie i swą ostrą kłujką dziobnie. Muszę plan mieć w tej minucie, jak uchronić się przed kłuciem. Tylko jaki mam ratunek? Przecież z klatki nie wyfrunę. Zobaczcie, taka papuga i taki mały komarek, którego się tak okropnie ta papuszka boi. Długo się nie namyślała. Rzeźbę będę mu dawała. Przyjmę pozę jak z pomnika, bo to zmyli przeciwnika. Więc zrobiła dziób w dziób i stanęła jak ten słup. Choć jest przerażona w duchu, to jak kamień tkwi bez ruchu. Tylko jednym okiem łypie, czy ją komar wnet uszczypnie. Bzyczek przemknął obok Gagi, nie poświęcił jej uwagi i poleciał w siną dal, jakby go sam diabeł gnał. Lecz papuga wciąż sterczała, dalej niby skamieniała, bo z akwarium tuż, tuż obok się wyłonił rybi ogon. No i Gaga już się lęka. Nowa trapi ją udręka, bo ma pewność w swojej duszy, że to na nią potwór ruszy. Zobaczcie, taka mała rybka, a tak się jej bała. Jednak rybkiem całkiem mała. Pożreć jej nie planowała, tylko w górę wystrzeliła, pięknym saltem skok skończyła, wpadła plusk i do wody zgrabnie i pływała dalej na dnie. Z wielką ulgą westchnął ptak, bo rozumie wszystko tak. Może rybka miała chrapkę zjeść komara na dokładkę. To dlatego bzyczek z trwogi gnał, że prawie zgubił nogi.
Nie chciał mnie dziś atakować, tylko życie swe ratować. Co za szczęście, pomyślała i przez moment się nie bała. Aż nagle kotka Mordka skoczyła pędem do środka, więc Gaga zrobiła dziób w dziób i stanęła jak ten słup. Strachem zdjęta myśli sobie: no i co ja teraz zrobię? Założę się o me pióra, że poczuję jej pazura. Lecz kotka ani spojrzała, do kuchni prosto pognała. Z wielką ulgą westchnął ptak, bo rozumie wszystko tak. Może, może kotka chrapkę miała na tą rybkę, co pływała. Ta zaś szybko, by się bronić, w wodnej się ukryła toni. Co za szczęście, pomyślała i przez moment się nie bała. Ta moja papuszka się chyba nie boi. Zaraz jednak znów struchlała, bo inne zwierzęta ujrzała. Oto truchtem wbiega psina. To ostatnia ma godzina. Myśli ptaszek, przekonany, że wnet będzie pokąsany. Gaga w wielkim jest popłochu, cała trzęsie się ze strachu. Spokój trudno jej zachować, więc zaczyna lamentować. W tym domu za każdym rogiem staję oko w oko z wrogiem. Wszystkie się zwierzaki czają i na mnie niecne czyhają. Drżę już cała jak osika. Co mam robić? Gdzie umykać? Bo w obliczu tych zagrożeń nawet dziób mój nie pomoże. Ciągle tylko mnie straszycie, więc się boję o swe życie. Nawet z klatki nie wychodzę, by nie stanąć wam na drodze. Zaskoczony pies się skrzywił, bo ten ton go bardzo zdziwił. Co tak krzyczysz w niebogłosy, aż mi dęba stają włosy? Nikt na ciebie nie ani, nikt na ciebie nie poluje, ani spisku tu nie knuje. W berka razem się bawimy i nic złego nie robimy. Niepotrzebne twoje łkania, bo za kotkiem się uganiam. Bez powodu więc się boisz i tchórzliwe miny stroisz. Warknął pies i ruszył w pogoń, gdzie tylko mignął ogon.
Znów papuga osłupiała, bo nareszcie zrozumiała, co zwierzaki wyprawiały i czemu tak wciąż gnały. Złego nic nie chciały zrobić, tylko trochę się pobawić. A jak tak się bardzo bałam, trzęsłam ze strachu i drżałam. Bzyczek już pociesza gagę, proponując jej zabawę. Zamiast ciągle tkwić w swej klatce, w naszej pobaw się gromadce. Porzuć humor swój ponury, razem ze mną wzleć do góry. Zagraj z nami w chowanego, bo nie grozi ci nic złego. Zamiast obaw oraz złości będziesz miała moc radości. I tak wspólnie zwierzaki doszły do porozumienia i się świetnie bawiły. I ja was też do takich zabaw.